Dzień dobry Wam wszystkich. Nie wiem, co się dzieje. Dzień dobry. Martwi mnie to, bo nie umiem powiedzieć, czemu nie ma dzisiaj, czemu mam problemy. O, techniczne. <laughs> Problemy techniczne mi chodzi. I nie jest to przyjemne. Och, czy to jest to, co ja tutaj mam? Buf. No mam to. Czy się uda wam przejść, to widzę, że ktoś się tutaj włączył. Och, tak mnie to dziwi. No cóż, słuchajcie, mamy opóźnienie. Nie wiem, ile wy dysponujecie czasem. Ja dysponuję, żeby popraktykować piętnaście minut. Eee, A widzę, że jeszcze a, wszystko trochę nie tak. No dobra. Teraz mi będzie widać lepiej. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, co się wydarzyło. Wypięło mnie, a później nie mogłem tam wskoczyć ponownie. Techniczne trudności. Dobrze, zacznijmy od ruchów biodrami. Jeżeli po drodze zaczęliście sami praktykować, to, <laughs> to byłoby super. Oj, no ale jak nie, no to po prostu zacznijmy teraz, na ile możecie, może krócej. Oh. Okej, w drugą stronę. Oh. Z jednej strony, o dobrze, biodra razem i tułów w koło. O, ręce podnieście do góry i niech krążą. O. Z jednej strony się zdenerwowałem, że to nie wychodzi, a z drugiej strony, jak zobaczyłem, że tam się, bo ja widziałem, że się logujecie i jest tam naście osób, dwadzieścia w pewnym momencie, to pomyślałem, o, jednak ktoś przychodzi na te ćwiczenia. <laughs> Co było przyjemne, więc takie mieszane. O, różne, może nie mieszane, co różne. O.
O. Okej. I troszeczkę podnieśmy pięty i o, tak po rozluźnimy górną część ciała i o, o, czyli podnosimy pięty troszeczkę nad ziemię i o, o, otwórzcie usta, wydajcie troszeczkę dźwięku. A, o, o, luźne barki, luźne barki, luźne ręce. A, luźny brzuch, rozluźnijcie brzuch, rozluźnijcie tyłek. A, luźne pośladki. A, dźwięku troszeczkę. O, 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 dobrze. O. Ugnijmy e, prawą nogę na przykład w, kol w kolanie, lewą wyciągnijmy do boku, stańmy na pięcie, palce niech się podniosą do góry, żeby naciągnąć łydkę i tył nóg i opadnijmy ciałem w, w tym kierunku, puśćcie luźno szyję na ile możecie. O, i troszeczkę dźwięku na zewnątrz. O. Nie szarpić, nie szarpiemy, tylko puszczamy. Czyli druga noga teraz ugięta, ugięta lewa, le, lewe kolano ugięte, prawa noga wyprostowana do boku, napięcie, palce idą do góry, wtedy poczujemy od razu e, o naciąganie łydki i tułów opada w dół, tak żeby poczuć naciąganie. Bez względu, o, gdzie, gdzie dostajecie, na tyle, żeby poczuć trochę naciąganie i zostańcie w tym minimum naciągania. Puśćcie luźno, ach, puśćcie luźno szyję. A, o, tak. O, dobrze. O. Weźmy rękami, pomasujmy okolice Achillesa wokół kostki dość mocno, po prostu tak, żeby poruszyć rękami te, te, tą część ciała. A, O, i wokół kostki i yy, wierzch stopy. O, tak, wierzch stopy też. O. I łydkę, łydkę, u dołu łydki i u góry. O. Okej, i druga noga. Wokół kostki, czyli wzdłuż Achillesa, a po, na górze stopy. Nie musi być bardzo. O, ważne, żeby było to z czuciem. O, o, dźwięk na zewnątrz. O, o, dobrze. O, super. O, czuję się rozgrzany. I obróćmy troszeczkę barkami. O, o. Ugnijcie kolana. Ugnijcie kolana. O, o, i barkami w jedną stronę, w drugą stronę. O, o, dzisiaj poniedziałek. O, o, miałem powiedzieć, że jutro, czyli we wtorek o dziewiętnastej trzydzieści na kanale Instytut Analizy Bioenergetycznej na YouTubie, Instytut Analizy Bioenergetycznej, będę prowadził e, zajęcia, taką praktykę e, półgodzinną, troszeczkę dłuższą, czyli dłuższą formę. O, okej. I teraz podnieście barki do góry. O, i opuśćcie w dół. O, do góry i w dół. O, z dźwiękiem. Do góry i z dźwiękiem opuśćcie w dół. O! Podnieście do góry i opuśćcie. O! I kilka razy mocniej. Nie tyle mocniej, co szybciej chciałem powiedzieć. Przepraszam. O! O! O, można rękami w dół machnąć. O! Ugiąć kolana do tego. O! O, coś takiego. O! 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 O, z dźwiękiem. Puśćcie dźwięk luźno. O! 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 I teraz kilka razy, jakbyśmy chcieli zrzucić coś z pleców. O! O!
Jakbyśmy chcieli pozbyć się ciężaru z pleców. Tylko kolana są ugięte. Miednica jest w jednym miejscu. Nie podnosimy pięt. Nie skaczemy przy tym. Nawet jeżeli się pojawiają jakieś emocje, irytacji, to po prostu, o, będąc tym, wyrażać na... O, może wyrażać jakby w, z, z podstawą stabilną. Jeżeli chcecie, możecie dodać słowo na przykład dość, nie chcę. O, dość albo nie. Złaź, złaź. O, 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 super. O, teraz. O, po, pokręćmy troszeczkę głową. O, oddech ustami. Nie blokujcie oddechu. Oddech. O. Rozluźniać, rozluźnianie oddechu jest super istotną rzeczą. O. O. O, luźno. Na ile wam szyja pozwala. Nie, nie staramy się robić mocniej. Nie chcemy mocniej. O. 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 Luźno. O. O, dobrze, dobrze. O. Teraz wejdziemy do łuku. Kolana ugięte, łokcie do siebie, przez to otworzymy klatkę piersiową i przenieście miednicę troszeczkę nad kolana. Kolana jak są ugięte, to przechodzą naturalnie do przodu, czyli miednica idzie do przodu. Ale barki nie idą do tyłu, barki zostają w miejscu. To jest ruch miednicą, a barki są w miejscu. A w ten sposób nie będziemy obciążać sobie dolnych pleców. Jeżeli zrobicie to na wyprostowanych nogach, to od razu obciążamy sobie dolne plecy. Jeżeli ugniemy, to tak naprawdę od kolan do y, klatki piersiowej jest niewielkie wygięcie, ale, ale jest otwarcie. I, to, i oddychamy, jesteśmy. Patrzymy do przodu. Oh. Nie, jeżeli macie tendencję patrzeć na sufit, to weźcie głowę, połączcie głowę z tułowiem. Niech będzie na przedłużonej szyi, nie, nie łam, łamanej szyi. W połowie. O. O.
O. O. O. Oddychamy, luźny oddech. A, sprawdźcie, czy kolana macie ugięte. Czy nadal jesteście w ugiętych kolanach. O, może pojawić się wibracja, może tego nie widać na nagraniu, ale pojawia się u mnie lekka wibracja, takie trzęsienie. I to jest okej, tego to chcemy. O, niech to dotyka naszych napięć, blokad. Okej, i przejdźcie do skłonu. O, rozluźnijcie luźno głowę, czyli szyję, luźna szyja. O, podeprzyjcie dzisiaj głowę w, w lewą rękę na przykład, a prawą pomasujcie szyję. Pościskajcie ją w ten sposób. Pościskajcie ją tutaj wzdłuż szyi, o, w podstawie, podstawie szyi. O, i wisimy, czyli głowa jest rozluźniona, szyja jest rozluźniona i my ją masujemy. Lekko ugięte kolana. O, i puśćcie ręce. O, puśćcie ręce. Oddech swobodny ustami, luźne ręce, ugięte kolana, puszczona szyja. I miednica idzie troszeczkę do góry, bez przeprostów kolan. I jak się pojawi wibracja, możecie sp- sprawdzić, bo dla części osób, jak będą bardziej ugięte kolana, będzie wibracja większa. Dla części pojawi się, jak będą bardziej wyprostowane, ale bez przeprostów. Poszukajcie, uginając lekko kolana i je lekko prostując. Patrzcie, to jest taki delikatny ruch. Sprawdźcie, gdzie, czy się tam nie pojawia wie-, takie trzęsienie, wibracja. Jeżeli się pojawia, to w tym miejscu zostańcie dłużej. O, i oddychamy. Rozluźnijcie barki, bo może już się napięły w międzyczasie. O, oddech i lekkie przysiady takie, ale z głową luźną. O, luźną głową. O, o, tak, o, bardzo dobrze. O, o, o. I podnosimy się do góry. O, o, Okej. Tutaj zakończymy. Przyznam, że ze względu na te trudności na początku nie za bardzo pamiętam, o której zaczęliśmy. Wydaje mi się, że mija piętnaście minut, ale tylko wydaje mi się. Więc yy, dziękuję za dzisiaj. Przepraszam za te trudności techniczne, które no, są po mojej stronie, ale jakoś nie zależy ode mnie he, y, samego. E, co najmniej jestem nieświadom, że były ode mnie zależne. E, a i właśnie, jutro o dziewiętnastej trzydzieści praktyka będę prowadził na kanale Instytut Analizy Bioenergetycznej. Zapraszam i dziękuję za dzisiaj i jutro zapraszam, mam nadzieję, że na ósmą trzydzieści się wyrobię z technicznymi rzeczami. Dzięki, cześć.